Satysfakcja, niesamowite poczucie bycia potrzebnym czy bezinteresowna chęć pomocy drugiemu człowiekowi. To tylko niektóre z motywów działania w wolontariacie. Wolontariat jest aktywnością, która edukuje, inspiruje i rozwija. Tym bardziej, jeżeli wolontariat łączy pokolenia. Dlatego podczas konferencji w Molnej został przedstawiony model wolontariatu międzypokoleniowego.
Działania społeczne, gdzie mamy możliwość współpracy osób starszych z osobami młodymi, nazywam, że to są działania w stylu odrzutowiec. Tam wszystko się zawsze udaje. To jest wzajemne przenikanie się i doświadczeń, i możliwości, bo wiek przynosi pewną mądrość, pewne doświadczenia, pewną empatię, którą nabywa się latami, otwartość na potrzeby innych ludzi, ale czasami brakuje nam już sił do takich bardzo aktywnych działań i wtedy, kiedy mamy zespół międzypokoleniowy, zespół, w którym łączą się osoby starsze z młodymi, tych sił nigdy nie ubywa. Często osoby dorosłe, osoby starsze, seniorzy mówią: ojej, jak ja przy tych młodych odżyłem, ubyło mi lat, chce mi się coś robić więcej. Z kolei młodzi mówią o ogromnej takiej dyscyplinie, o ogromnym zaangażowaniu, odpowiedzialności osób starszych, która również jest bardzo ważna w wolontariacie. To jest to wzajemne uzupełnianie się i pokonywanie tych barier, które są przypisane do każdego etapu naszego życia, a tylko ta kumulacja, to zmiksowanie powoduje, że one są łatwiejsze do pokonania.
Opracowanie nowego modelu wolontariatu było możliwe w ramach ponadnarodowego grantu dzięki współpracy Fundacji Na Rzecz Seniorów Bonum Vitae oraz organizacji Polska Macierz Szkolna w Belgii. Publikacja będzie dostępna pod koniec października na stronie internetowej fundacji.
Konferencja jest jednym z elementów. Całość jakby grantu dofinansowania była głównie na przeprowadzenie tego opracowania, wypracowanie tego modelu wolontariatu międzypokoleniowego, który będzie i jest w pewnym stopniu innowacyjnością tutaj na naszym rynku. Bo muszę przyznać, że podczas naszych badań zarówno i seniorzy, jak i młodzież wskazywali na bardzo dużo korzyści, jakie daje wolontariat międzypokoleniowy, a także pokazywali, że obie grupy są zainteresowane między sobą współpracą, tylko po prostu do tej pory nie wiedziały, z której strony to rozpocząć tego typu działania. Natomiast konferencja ma na celu przede wszystkim upowszechnienie tego modelu, a także porozmawianie, podjęcie tutaj pod debatę, pod dyskusję, poddanie tematów wolontariackich.
Bazowym projektem Fundacji Na Rzecz Seniorów jest pomoc osobom starszym i potrzebującym.
Nasza fundacja zajmuje się wsparciem seniorów, osób niepełnosprawnych w całym kraju. Tam, gdzie samorządy sobie takiej pomocy życzą oczywiście. W przypadku gminy Ciasna są to usługi opiekuńcze dla dwudziestu osób, teleopieka, nowoczesna forma wsparcia zdalnego oraz szkolenia dla opiekunów faktycznych.
Podczas konferencji podziękowano za współpracę samorządów z organizacjami pozarządowymi, która pełni bardzo ważną rolę.
Samorządy są od tego, żeby Pomóc i współpracować razem z tymi grupami. Inicjatywa, którą organizacje pozarządowe wytwarzają, ona jest potrzebna dla, dla rozwoju całej gminy i pomocna też dla funkcjonowania gminy i służy to wszystkim mieszkańcom.
Jesteśmy otwarci na, na taką współpracę, na wszystkie inicjatywy, na to, co um, możemy dać, żeby tą współpracę właśnie na tym poziomie lokalnym, na tym poziomie takim najbliżej ludzi wzmacniać i wspierać.
Konferencja obfitowała w interesujące prelekcje oraz owocne dyskusje.